Prowadzisz biznes lub badania naukowe, podnosisz swoje umiejętności i kompetencje. Wiesz więc, że każdy dzień jest wyzwaniem, ale też szansą. Jesteś gotowy ją wykorzystać? Zmierz się z temperaturą. Niezależnie od branży, w której działasz, paliwowo-energetycznej, motoryzacyjnej czy spożywczej, technologia termowizyjna pomoże Ci zoptymalizować pracę i rozwinąć skrzydła. Sprawdź możliwości Laboratorium Termometrii Politechniki Świętokrzyskiej i wykorzystaj prowadzone tu badania i pomiary. Zaawansowane technologie, doświadczeni eksperci pomogą Ci zrozumieć, jak temperatura wpływa na Twój biznes i co możesz zrobić, by wykorzystać ją w najlepszy dla siebie sposób. Prowadzisz firmę budowlaną? Sprawdzaj efektywność energetyczną budynków, wykrywaj problemy z izolacją oraz wady instalacji elektrycznej, likwiduj przecieki w instalacjach wodno-kanalizacyjnych i grzewczych. Działasz w przemyśle? Monitoruj temperaturę maszyn i pilnuj, czy nie dochodzi do ich przegrzewania, kontroluj ich wydajność, zapobiegaj przeciążeniom i awariom. Reprezentujesz branżę energetyczną? Regularnie sprawdzaj swoją infrastrukturę, w tym linie przesyłowe, turbiny wiatrowe czy panele słoneczne i wykrywaj problemy z ich wydajnością. W Laboratorium Termometrii Politechniki Świętokrzyskiej wspieramy badania medyczne, wykorzystując diagnostykę termiczną producentów sprzętu elektronicznego, firmy transportowe i logistyczne, rolników i leśników oraz wojskowych. Chronimy przedsiębiorstwa, oceniając skuteczność systemów bezpieczeństwa. Uniwersalność technologii termowizji sprawia, że możemy wpływać na poprawę działalności wielu branż i sektorów. Nasze szczegółowe analizy i raporty wspierają biznes w podejmowaniu decyzji, a eksperci od termowizji służą radą, wskazując najlepsze praktyki, identyfikując problemy i sugerując rozwiązania. Pomożemy Twoim pracownikom zrozumieć, jak interpretować wyniki przeprowadzonych przez nas badań. Laboratorium Termowizji Politechniki Świętokrzyskiej. Twoje centrum kompetencji w dziedzinie termometrii i termografii. Wykorzystaj swoją szansę i sprawdź, co możesz zrobić, by usprawnić swój biznes.